Jeśli chcesz kupić coinsy do FIFA 15, FIFA 14 lub FIFA World, zapraszam na stronę Solo Gaming. Link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Euro FIFA. Mamy 12 punktów na koncie i przed nami następne spotkania. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku uda się awansować do kolejnej ligi. Będzie to już liga numer 3. Byłoby super. 12 punktów, tak jak powiedziałem, 4 punkty potrzebne do awansu, więc jeden remis i jedna wygrana. Niedużo, bo niedużo, ale mam nadzieję, że uda się zagrać dobrze, ponieważ troszkę mam coś złe przeczucia, że w dzisiejszym odcinku może mi nie pójść. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy u was jest też tak gorąco, ale po prostu u mnie jest masakra. Wyłączyłem wiatrak, żebyście nie mieli żadnych szumów na nagraniu i bez wiatraka jest trochę lipa. Rzucamy pierwszy raz dzisiaj kostkami, zobaczymy, co mi wypadnie ciekawego i wtedy zdecyduję, którym składem zagram na początku i jak to będzie wyglądało, także jazda. No i mamy pierwszy dzisiejszy upgrade. Zawodnik z overallem 75 do 79, tak? Dobrze powiedziałem? Dobrze. I tak sobie patrzyłem na ten skład, kogo by tutaj zupgrade'ować. Bardzo nie chciałbym się pozbywać Agbonlahora, ponieważ gra mi się nim super. Mam też Welbecka na ławce, także tutaj jeśli chodzi o napastnika nie ma co zmieniać. Wanyama i Touré raczej są nie do ruszenia. Myślałem pierwsze nad lewym obrońcą, ale czy Moreno jest taki słaby? Myślę, że nie. Możemy poczekać na Klisiego jeszcze. No i tutaj środek obrony, prawa obrona, wszystko wydaje się spoko, tylko zmieniłbym sobie bramkarza. Wielu z was pisało, żeby Pantilimon został do końca tej serii, żeby Pantilimon bronił jak najdłużej. No ale przyszła pora, żeby zmienić Pantilimona z 74 overall na Pantilimona 77. Pantilimon Hero, patrzcie, jak wygląda jego karta. Nie dość, że jego wzrost jest niesamowity, to zobaczcie, jak mu fajnie podciągnęli wszystkie statystyki. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie właśnie bronił jego bohater, że tak powiem. Także kupiony za 45 tysięcy coinsów, więc naprawdę bardzo mało jak za taką kartę. Myślę, że połączenie wzrostu i tych takich fajnych statystyk może dać naprawdę solidnego bramkarza i rzeczywiście on może wytrzymać aż do końca tej serii. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. Ja idę grać pierwszy mecz, tutaj jeszcze sobie kondycję tylko dam dla całego zespołu. Pierwszy mecz zagramy BPL, żeby zobaczyć właśnie, jak się spisze Pantilimon i później zagramy sobie pewnie Ligą Hiszpańską, tak żeby na zmianę było. Mam też w zanadrzu jeden fajny skład, który chciałbym przygotować właśnie tutaj w Eurofifie, ale o tym dowiecie się dopiero w późniejszych etapach tej serii. Także lecimy szukać pierwszego przeciwnika i jazda z kolejnym meczem. Co my tu mamy? No Plez SRI 02. No mamy ligę hiszpańską połączoną z ligą angielską. Naprawdę fajny pomysł. Powiem wam, że zastanawiałem się ostatnio nad Rakiticiem Informem i nie wiem właśnie, czy Rakitic Inform to będzie dobry pomysł, czy nie, jeśli chodzi o wstawianie go w przyszłości do składów. Także piszcie pod spodem, co sądzicie o tej karcie. No i teraz pora na meczyk.
Pierwsza groźna akcja, Neymarito schodzi ze skrzydełka i czy to może być pierwszy test dla Pantilimona, który chyba został oblany. Ja też może niepotrzebnie wychodziłem i mamy 1-0, czwarta minuta. Czyżby moje przeczucia okazały się słuszne? Czyżby to było naprawdę jakiś pechowy dzień do grania w FIFA dzisiaj? Patrzcie, co zrobił Eriksen, <laughs> haha, 1-1. Coś pięknego, niesamowita odpowiedź. Kurde, źle mi trochę mówić, bo byłem dentysty i całą wargę mam jeszcze zdrętwiałą. No ale zobaczcie raz jeszcze, piękne dwie ruletki w wykonaniu Eriksena. Ruletki, czyli mój ulubiony trik chyba w tej Fifie. Daje najwięcej, a robi się go najłatwiej. No cóż, nie będę oglądał czterech powtórek, chociaż on to robił za pierwszym razem. O, jakiegoś skillera tu mamy chyba. No dawaj, Agbonlahor jeszcze przytrzymywany, ale nie zdołał go powstrzymać. 2-1, piękny powrót. Zaczęło się źle, ale już mamy prowadzenie w tym spotkaniu, 16 minuta meczu i tak jak wspomniałem wcześniej, przed meczem jeszcze Agbonlahor, który mi się gra naprawdę super, strzela bramkę numer 2. Nikt nie podchodzi? No to mamy 3. Nie! Jak się Eriksen teraz pomylił, mogłem podejść bliżej, znowu pięknie wykonana ruletka. Aj. Dawaj Eriksen lobikiem pięknym, jeszcze dobitka, nie! Dlaczego to nic nie wchodzi? No Agbonlahor musisz, tylko nie wiem, czy teraz uda się to strzelić. Agbonlahor 3-0! Czy to będzie Rage Quit? Czuję Rage Quit. Możliwe, że koleś wyjdzie jeszcze w tej połowie. Oj, teraz. Górą i do pustej bramki Agbonlahor 4-1. To już jest chyba po meczu, no. Mam nadzieję, bo jeśli tutaj zrobi koleś jakiś powrót niesamowity, to się zdziwię. Oj, to może być bramka, bo tutaj Neymar pięknie pokręcił. Nie wiem, czy to nie był błąd to jego zejścia. Piękny Pantilimon! O to chodzi, takie masz bronić. Dawaj, skończ to Agbon. Nie! Słupek! No musiał być pręcik, pewnie. Na koniec pierwszej połowy trafiam w słupeczek. Mój kochany, mój ulubiony pręcik. No i mamy 4-1, mogło być 5 i mogło być naprawdę już fajnie w drugiej połowie, ale i tak 3-bramkowa przewaga to dużo. Zobaczmy jeszcze na statystyki, jak to wszystko wygląda. Mamy też dwie brameczki, trzy bramki chyba Agbonlahora. No i zobaczcie, oddał tylko dwa celne strzały. Posiadanie piłki też zdecydowanie po mojej stronie. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w drugiej połowie. Oj, Griezmann się rozpędza, Smalling go tutaj jeszcze kryje. Poradzisz sobie, Smalling, dasz radę. Tak jest, piękne odebranie. Wysuń i do pustaczka, tak jest! Mamy 5-1, 70 minuta. Eden Hazard, coś pięknego.
No, czyżby była druga bramka Neymarito? Wybije Kościelny czy nie? Nie, niestety. 5-2, ale to i tak raczej nic nie zmieni w tym meczu. Może niepotrzebnie wychodziłem tym bramkarzem drugi raz. Po co on wychodzi? Nie wiem. Lobik chcesz, to masz. 6-2. 83 minuta, od razu piękna odpowiedź. Eriksen, jak dla mnie najlepszy w tym spotkaniu. Niesamowicie gra, naprawdę jeszcze mógł trafić kilka bramek, ale tam już troszkę nie wyszło, może to był bardziej mój błąd. Tutaj zobaczcie, wyjście bramkarza, to od razu lobik. Nie wiem, o co mu chodzi. A, jeszcze faul, troszkę chciałem się pobawić. Będzie rzut karny, 87 minuta spotkania. Zobaczcie tutaj przyjęcie Agbonlahora i podczas strzału faulowany, teoretycznie, <laughs> chociaż nie wiem, czy to był taki czysty karny, ocencie sami. Dobra, Pantilimon, w debiucie pora na to, żebyś strzelił bramkę. W debiucie oczywiście tą kartą, bo wcześniej Pantilimon już u mnie występował, a karta Hero jeszcze nie. Zobaczmy, jak zwykle, chyba każdy już wie, gdzie uderzę, oprócz mojego przeciwnika, mam nadzieję. Pod poprzeczkę, nie wiem, czy za długo nie przytrzymałem, ale pięknie. I jeszcze cieszynka klasyczna, 7-2. I jeszcze jedna bramka, zobaczmy. Zobaczmy. Tak jest. Tak jest, coś pięknego, 8-2. Ależ to zrobił Alexis Sanchez i to było jeszcze, że tak powiem, strzelone podaniem, ponieważ, no zobaczcie sami za chwilę, to jest to fancy passes. Tutaj sobie zatrzymałem piłkę i takim krzyżaczkiem do pustej bramki już praktycznie, no praktycznie do pustej bramki, bo tam obrońca w sumie nie zdążył jeszcze nawet dobiec. Jeszcze raz bym to zobaczył z innej kamery. O, pyk, pyk. Nie wiem, jak się ten trik nazywa, możecie mi napisać pod spodem. Dobra, lecimy dalej. Koniec spotkania, wynik 8-2. No kto by się spodziewał właśnie, że w pierwszym meczu będzie aż tak wysokie prowadzenie, aż taka wysoka wygrana, przepraszam, po tym jak zacząłem od 1-0, Agbonlahor najlepszy na murawie, ale zobaczcie też na ocenę Eriksena i Hazarda, Pantilimon też 8,6, Agbonlahor strzelił 3 bramki, 2 Eriksen, jedną Sanchez, jedną Hazard, jedną Pantilimon, także tak to wszystko wygląda, asysty te dwie też Agbonlahora. No i to będzie chyba już 15 punktów, tak mi się wydaje. Przed nami mecz o awans. Jeśli wygram to spotkanie, będzie awans. Nie będzie jeszcze mistrza, ale awans już będzie zapewniony, albo jeśli zremisuję. Także rzućmy kostką po raz kolejny, zobaczmy, jaki jest upgrade. No i spróbujmy zagrać następny mecz i go oczywiście wygrać.
Now, here comes the music.
Fajne dość pole, zawodnik z overallem pomiędzy 80 a 84. No i jak widzicie, ten skład to chyba nic innego tutaj nie pozostało, jak zupgrade'ować sobie właśnie Rafinhę. No i Rafinha zostanie zmieniony przez Pereza. Enzo Perez, świetne statystyki, nie grałem zbytnio dużo tą kartą, dlatego będę chciał sobie pograć właśnie w tej serii. 4 gwiazdki weak foot, 3 gwiazdki skill move, 81 pace'a, 82 physical i 82 driblingu, do tego 76 defensywy, 73 passing i 73 shooting i 78 passing. Naprawdę fajnie wyglądają jego statystyki. 97 kontraktów kupione tylko za 4300, także tym razem zagramy sobie tym składem. No i w przyszłości chyba jeszcze tego matę będziemy musieli zmienić, chociaż nie wiem, bo gra mi się naprawdę nim bardzo przyjemnie. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Skład Ligi Hiszpańskiej naprawdę wygląda już solidnie, więc powoli będziemy mogli się zabierać za inne składy. No cóż, przed nami mecz o awans, tak jak powiedziałem, także lecimy szukać przeciwnika. Wydaje mi się, że tym razem tak łatwo nie będzie. Zobaczmy na skład przeciwnika, wypożyczony Neymarito, ale popatrzcie na jego ustawienie 3-4-2-1, podwójne skrzydła, że tak powiem, czyli nie dość, że Griezmann, to jeszcze Neymar, Feghouli i do tego też Cabella. Oj, może być ciekawie, chociaż Cabella nie ma tutaj grania zbytnio dużo, nie wiem, dlaczego go tam umieścił, no ale zobaczymy, jak będzie mu się grało. Trzech obrońców, więc będę starał się bardziej atakować skrzydłami, chociaż w sumie moja formacja praktycznie od zawsze polega na skrzydłach, więc tutaj żadnej nowości nie będzie. No Griezmann, jest dobra sytuacja, spróbuj uderzyć Griezmann na wślizgu, ale Ramos, kurczę, Ramos jest tak mega dobry w tej grze. Nieważne, czy to złota, czy jakaś karta MOTM, czy toty, naprawdę Ramosem zawsze mi się grało dobrze. O, piękny do Neymara, Neymar, Neymarito i zablokowany. Chyba zbyt długo zwlekałem z tym strzałem. Co się stało w tym momencie, to ja naprawdę nie wiem. Przecież on miał piłkę na nodze, to Carvajal był, czy Jordi Alba? Ja nie wiem, jakim cudem to nie zostało wybite. No zobaczcie tutaj jeszcze raz podanie i o tu. W tym momencie to był chyba... Kto to był? Jordi Alba, tak mi się wydaje. No teraz Dos Santos, patrzcie, jaki piękny. Dos Santos, jest! Piękne podanie i mamy 4. 44 minuta, co ja mówię, 1-1. Powiem wam, że najgorsze to jest to, że odkąd koleś strzelił bramkę na 1-0, zaczęło tak dropić, że ja nie wiem, o co to chodzi. No i właśnie jestem ciekaw, czy specjalnie coś sobie odpalił, jakieś pobieranie, <laughs> czy po prostu to jest wina serwerów, bo nie wiem, połączenie było zielone. Do przerwy 1-1 i jeden celny mój strzał, tylko 5 strzałów oddałem ogólnie, ale tylko jeden w światło bramki. No i powiem wam, że póki co najbardziej zawodzi chyba Griezmann. Po raz kolejny narzekam na Griezmanna. No nie potrafię wyczuć tego zawodnika, już grałem nim wcześniej w innych składach i było to samo. To myślałem, że będzie spisywał się lepiej, ale jednak z meczu na mecz nie widzę żadnej poprawy. No Griezmann, uderz to teraz ładnie.
Neymarito lewitka i też nie weszło. No i jest coraz mocniej, coraz goręcej pod bramką przeciwnika. Jeszcze jedna ruletka. Deulofeu. A, myślałem, że mnie sfauluje. Oj, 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 oj. Karim Benzema, nie wiem, tutaj mamy trzech moich obrońców, ale Benzema ma troszkę przewagę. Ja nie mam pytań. Czemu naprawdę takie rzeczy muszą mi się przydarzać? Kabeja strzela bramkę na 2-1. I zobaczcie, jak to wyglądało. Zobaczcie, w jaki sposób padła ta bramka. Gdzie ta piłka w ogóle znalazła drogę do siatki? No, Neymar, strzel, to musi być gol! Jak broni jego bramkarz? Neymarito, ej, to był faul, to był rzut... To nie było rzutu karnego teraz? No, Neymar pięknie to zrobił. Iker Casillas jest niesamowity w tym meczu. Karny, no to musi być karny. Dwa skupterny, coś pięknego. W końcu mi wyszło wymuszenie <laughs> jedenastki. Dobra, i sam poszkodowany nie powinien strzelać rzutów karnych. Mam nadzieję, że tym razem to się nie sprawdzi. Neymarito w środek. Pod poprzeczkę, zrób to. Nie, nie, nie! Robimy od razu zmianę. Zamiast Griezmanna wejdzie tutaj Sanchez na atak. Mam nadzieję, że to będzie dobry pomysł. I zamiast Dos Santosa Hazard. O, jak to będzie 3, to będzie po meczu. I to może być czerwona kartka nawet dla Ramosa. Wychodził sam na sam Neymar. Zobaczmy. Mamy jeszcze zmiany. Wchodzi Zarate za Benzemę. No Ramos jest na murawie, także nie ma czerwonej. I skończ to ładnie. No nie! Weźcie tego Casillasa! No, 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 uderz, uderz, 2-2! 90. minuta, jaki fart! Tym razem to ja miałem więcej szczęścia. Zobaczcie, piękne zejście Deulofeu i tu złe wybicie. Nie, to Deulofeu, od niego się odbiła piłka. Myślałem, że to było złe wybicie. <laughs> Mamy 2-2 i Sanchez bohaterem. Ten, który wszedł na murawę przed chwilą. Oj, szybko cofajmy się do defensywy teraz. Czyżby jeszcze i mamy 3-2, dwie bramki w 90. minucie spotkania. Alexis Sanchez bohaterem. No po prostu brak mi słów. Myślałem, że ten mecz zakończy się porażką, a tu mamy 3 punkty prawdopodobnie. To, co zrobił Sanchez, naprawdę za to łapka w górę dla Sancheza. Tylko teraz, żebym nie stracił. Koniec meczu, tak! 3-2 i będę to powtarzał jeszcze kilka razy, bo kto by się spodziewał w ogóle, że Sanchez wejdzie i zrobi coś takiego. Końcówka należała totalnie do mnie. Troszkę szczęścia, no ale szczęście też jest potrzebne w FIFA, jak wiecie. Tak, teraz możecie pomyśleć o metalowych prętach, które zawsze trafiam.
Zobaczmy na bramki, dwie bramki Sancheza w 90 i Dos Santos wcześniej. No i teraz jak to ładnie już wszystko wygląda, mamy awans, no ale za awans jeszcze nie będę losował kostkami, ponieważ to następnym razem dopiero w kolejnym odcinku zagramy o mistrzostwo i dopiero wtedy zobaczymy, jeśli uda się wygrać mistrzostwo, rzucimy od razu też za awans. Także ostatni rzut kostką w dzisiejszym odcinku, oczywiście za ten mecz. Zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało. Po raz kolejny udało mi się stanąć na polu z plus 10, z treningiem plus 10, może tak powinienem powiedzieć. I tak się zastanawiałem, komu dać, jaka to liga oczywiście, i tym razem myślę, że za ostatnie spotkanie Sanchez zasłużył na to, żeby dostać plus 10 atrybutów przed kolejnym meczem i to nim właśnie tym składem zagram kolejny swój pierwszy mecz w następnym odcinku. Widzimy się następnym razem, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, przynajmniej dla Sancheza, jak dla mnie nie chcecie, także na razie i piona.